Witam was serdecznie w kolejnej części kursu do poziomu rozszerzonego. Tym razem opowiemy sobie, jak się liczy granice funkcji. Już w 23 części kursu omawialiśmy sobie granice ciągów i granice funkcji w plus i minus nieskończoności liczy się bardzo podobnie jak granice ciągów. Tutaj w zasadzie nie ma różnicy. No i teraz na trzech prostych przykładach przypomnimy sobie takie trzy główne przypadki granic ciągów funkcji w sytuacji, gdy mamy wyrażenie wymierne i w liczniku i w mianowniku mamy wielomiany różnych stopni. Jeżeli stopnie są identyczne, tak jak w przykładzie pierwszym, to granica jest równa ilorazowi współczynników przy tych x-ach czy też n-ach, jak to było w przypadku ciągów w najwyższych potęgach, czyli ta granica będzie równa 7 piątych. Żeby to pokazać, to zazwyczaj dzielimy licznik i mianownik takiego ułamka przez x w najwyższej potędze, albo inaczej mówiąc wyciągamy go przed nawias. Może zapiszmy to właśnie w taki sposób. Granica przy x dążącym do plus nieskończoności i x do czwartej wyciągamy przed nawias w liczniku. W nawiasie zostaje 7 plus 3 dzielone przez x minus. Z x zostaje 1 dzielone przez x do 3 i z minus 5 zostaje minus 5 dzielone na x do 4. A w mianowniku, jak wyciągniemy x do 4 przed nawias, to w nawiasie zostanie z pierwszego wyrażenia po prostu 5, a z drugiego zostanie minus 2 dzielone na x kwadrat. No i teraz te wszystkie ułamki, które mają x w mianowniku wraz z tym, jak x będzie dążyło do plus nieskończoności, to takie ułamki lecą w 0. Te x w czwartych potęgach oczywiście się skracają i w liczniku i w mianowniku nam zostaną po prostu te dwie liczby, czyli granica jest równa 7 piątych. W takiej sytuacji, jak mamy w przykładzie drugim, jeżeli stopień wielomianu w liczniku jest wyższy niż w mianowniku, no to takie wyrażenie będzie uciekało do plus nieskończoności. W tym przypadku x dąży do minus nieskończoności, no to na to musimy zwracać uwagę. Liczba x podniesiona do nieparzystej potęgi, jeżeli będzie bardzo duża ujemna, no to ta liczba będzie też bardzo duża ujemna. Czyli w tym przypadku licznik będzie uciekał do minus nieskończoności dużo szybciej niż mianownik będzie rósł, czyli ta granica będzie równa minus nieskończoność. Tak jak to sobie omawialiśmy na przykładzie ciągów w 23 części kursu. No i jeszcze w trzecim przypadku druga sytuacja, jeżeli. Mianownik ma stopień wyższy niż licznik, no to wtedy granica takiego ciągu w plus minus nieskończoności, to nie ma znaczenia, czy tu jest plus, czy minus nieskończoność. Zawsze jeżeli mianownik rośnie szybciej, to cały takie wyrażenie wymierne dąży do zera, czyli w tym przypadku granica jest równa 0. Oczywiście obie te sytuacje można pokazać tak samo, jak tutaj pokazaliśmy sobie w przykładzie pierwszym, jak to sobie rozpisaliśmy, wyciągając najwyższego x w najwyższej potędze przed nawias, albo tutaj w tej potędze trochę o 1 niższej x do czwartej, gdybyśmy wyciągnęli przed nawias, no to w mianowniku... Nam się x do czwartej skróci, z tym x do czwartej w liczniku zostanie sama liczba 100, czyli liczba stała, a w liczniku by został x, co by dążyło do nieskończoności w tym przypadku, ponieważ tu jest minus, no to do minus nieskończoności, czyli całość ma granicę minus nieskończoność. Także takim skracaniem, jak to sobie pokazaliśmy w przykładzie pierwszym i w 23. części kursu, rozwiązujemy granicę z wyrażeń wymiernych. No a teraz omówimy sobie to, co chyba tutaj najistotniejsze, czyli granice funkcji w punkcie. Jeżeli musimy obliczyć granicę przy x dążącym do, jakiejś konkretnej, do jakiegoś konkretnego argumentu z danej funkcji, no to pierwsze co robimy, to podstawiamy tę liczbę pod x i sprawdzamy, czy nie wyjdzie nam jakaś konkretna liczba. Jeżeli tak, no to to będzie granica tej funkcji. Oczywiście, o ile to jest funkcja ciągła. W przypadku funkcji zapisanych wzorami zawsze mamy gwarancję, praktycznie zawsze, przynajmniej na poziomie maturalnym, że są to funkcje ciągłe, dlatego w takim przypadku najpierw podstawiamy taki argument, taką liczbę pod naszego x i patrzymy, czy nie otrzymamy jakiejś konkretnej liczby. W tym przypadku dwójka podstawiana do tego wzoru da 2 minus 2, czyli 0 razy 2 plus 1, czyli 3 podzielić na 2 plus 2 czyli 4, czyli mamy 0 dzielone na 4, czyli 0, czyli ta granica w tej funkcji w punkcie przy idzie dążącym do 2 jest równa 0. Nic skomplikowanego tu się nie wydarzyło, mamy konkretną granicę, bardzo łatwo ją obliczyliśmy. Takie sytuacje na maturze zdarzają się bardzo rzadko. Dużo częściej mamy z taką sytuacją, jak tutaj zaprezentowałem w podpunkcie 5. Zobaczmy, co się tu wydarzy. Jeżeli podstawimy dwójkę do naszego wyrażenia, to w liczniku otrzymamy 2 minus 2, czyli 0, razy 2 plus 3, czyli 5, podzielić na, a w mianowniku 2 do 2, 4 minus 4, także 0. Czyli otrzymujemy tutaj wyrażenie nieoznaczone typu 0 przez 0. No i w takiej sytuacji nie wiemy jaka będzie ta granica. Może być ona równa liczbie stałej, może być równa 0, może być równa którejś z nieskończoności. Żeby się o tym przekonać, to musimy się pozbyć takiej sytuacji nieoznaczonej, czyli dzielenia zera przez 0. W tym celu zamienimy sobie mianownik na postać iloczynową. Jeżeli jakaś liczba zeruje zarówno licznik, jak i mianownik, to znaczy, że jest miejscem zerowym zarówno licznika, jak i mianownika, czyli da się rozłożyć każdą, każde z tych wyrażeń na postać iloczynową, tak żeby miało nawias w tym przypadku x-2. Licznik już jest w takiej postaci, czyli jego zostawimy w spokoju, przepiszemy go bez zmian, x-2, razy x plus 3, natomiast mianownik zamienimy wzorem skróconego mnożenia na x minus 2 razy x plus 2. No, i otrzymaliśmy zarówno w liczniku, jak i w mianowniku taki sam nawias x minus 2. Mamy postacie iloczynowe, czyli możemy skrócić ten nawias. No i widzimy teraz, że granica przy idzie dążącym do 2 z tego wyrażenia będzie równa. W liczniku mamy 2 plus 3, czyli 5, a w mianowniku 2 plus 2, czyli 4, czyli tyle będzie równa granica w tym przypadku. Oczywiście funkcja jest nieokreślona dla x -a równego 2 ale granicę w tym punkcie może mieć, jeżeli z lewej i z prawej strony zbiega do takiej samej wartości. Za chwilę sobie też właśnie omówimy zagadnienie granic jednostronnych, nawet już w tym przykładzie szóstym. Przy idzie dążącym do 3 musimy policzyć granicę z takiej funkcji. To co mamy tutaj w liczniku, to jest zwykła liczba pierwiastek z pi. Może wygląda strasznie, ale w ogóle się tym nie przejmujemy. Równie dobrze mogłoby tu stać jedynka, na jedno by wyszło. Chcąc obliczyć tą granicę, będziemy musieli rozważyć. Dwa przypadki. Gdybyśmy podstawili do tego wyrażenia pod x -a trójkę, czyli to, tego x, -a, do którego tutaj zbiegamy, no to co otrzymamy? Tą naszą stałą liczbę pierwiastek z pi podzielić na 0, czyli możemy tutaj otrzymać jakąś nieskończoność. Wiemy, że to będzie nieskończoność albo plus, albo minus, no ale nie wiemy do końca, czy plus, czy minus nieskończoność. Wszystko zależy od tego, czy do tego zera będziemy zbiegali z prawej strony, czyli dodatniej, czy z lewej strony ujemnej. Żeby to rozstrzygnąć, to musimy policzyć granicę lewostronną i prawostronną przy x zbiegającym do trójki, czyli liczymy granicę przy x dążącym do trzech z lewej strony, z tego wyrażenia pierwiastek z pi dzielone na x minus 3 i tak samo musimy policzyć granicę przy x dążącym do trzech z prawej strony, ze strony dodatniej, to samo wyrażenie pierwiastek z pi na x minus 3. W ogóle moglibyśmy narysować wykres tej funkcji. To jest prosta funkcja wymierna, umiemy rysować jej wykres. Zaznaczamy sobie na osi x -ów. Naszą liczbę, która wypada z dziedziny tej funkcji, czyli trójkę, tam gdzie musimy policzyć granicę, wiemy, że ta funkcja ma asymptotę pionową w tym x. No i wygląda mniej więcej tak. Tutaj w ten sposób, a tutaj w ten sposób. Widzimy, że jeżeli zbiegamy. Do trójki po x'ach z lewej strony, czyli ze strony ujemnej, to nasza funkcja dąży do minus nieskończoności. Natomiast jeżeli zbiegalibyśmy z x'ami do trójki z prawej strony, no to wtedy ta granica będzie równa plus nieskończoność. Stąd wniosek płynie taki, że ta granica nie istnieje. Za chwilę to sobie napiszemy, ale najpierw zapiszmy tę granicę lewostronną i prawostronną. W tym przypadku, jeżeli z x zbiegamy do trójki, z lewej strony, no to to wyrażenie x minus 3 będzie ujemne. Czyli w tym przypadku otrzymamy coś takiego: pierwiastek z pi dzielone na 0, może napiszę tak, z minusem ujemne, no i to będzie równe minus nieskończoność. Liczba stała, podzielić na coś zbiegającego do 0, ale ujemnego, daje minus nieskończoność i tak samo tutaj liczba stała, podzielić na wyrażenie. Które będzie zbiegało do zera, ale z prawej strony to będzie wyrażenie dodatnie cały czas, da nam plus nieskończoność. Czyli widzimy, że tutaj granica prawostronna i lewostronna przy się zbiegającym do 3 jest różna w tych dwóch przypadkach, czyli globalnie mówiąc granica przy x dążącym do 3 nie istnieje. Popatrzmy może teraz na podobny przykład, aczkolwiek trochę inny. Mianowicie granica przy x dążącym do 3 z wyrażenia 5 podzielić na x minus 3 do kwadratu. Jakby wyglądał wykres tej funkcji? No, byłby bardzo podobny do wykresu tego, który narysowaliśmy przed chwilą. Tylko w trójce sytuacja byłaby taka, że również mielibyśmy asymptotę. Trójka wypada z dziedziny tej funkcji. Mianownik jest równy 0 dla x równego 3, ale zarówno z prawej, jak i z lewej strony wykres funkcji będzie wyglądał w taki sposób: zawsze będzie dodatni, no bo licznik jest dodatni, mianownik jest kwadratem, także też będzie dodatni. No, i wraz z tym, jak będziemy się zbliżali do trójki, to będziemy otrzymywali w mianowniku coraz mniejsze dodatnie wartości, czyli liczba stała podzielić na 0 dodatnie, da nam plus nieskończoność. Zarówno z lewej, jak i z prawej strony, ponieważ te granice lewostronna i prawostronna tutaj są takie same, to granica przy x dążącym do 3 z tej funkcji istnieje i jest równa plus nieskończoność. Popatrzmy teraz na taki przykład. Granica przy x dążącym do minus 5 z takiego wyrażenia. Co my tu mamy? W liczniku mamy wyrażenie, które będzie dążyło do zera. Wraz z tym, jak x będzie dążyło do minus 5. Ten licznik będzie się zerował, ale cały czas będzie dodatni. Możemy napisać, że to będzie dążyło do zera, ale dodatniego. W mianowniku co będziemy mieli to wyrażenie. Minus 5, minus 5 będzie dążyło do ujemnej minus dziesiątki, a to wyrażenie będzie dążyło także do zera, tak jak licznik, i też dodatniego, ponieważ mamy tutaj parzystą potęgę. Jakakolwiek liczba, czy dodatnia, czy ujemna, podniesiona do parzystej potęgi będzie dodatnia, czyli tu będziemy mieli wyrażenie, które będzie dążyło do zera, no ale też dodatniego, napiszą tak z plusem. No to jaka w takim razie będzie ta granica? Tu mamy coś dążącego do zera, tu mamy coś dążącego do zera, czyli generalnie mamy do czynienia z wyrażeniem nieoznaczonym 0 przez 0, no ale mianownik dużo szybciej nam dąży do zera. Tu mamy czwartą potęgę. Poza tym, skoro wiemy, że i tak to wyrażenie jest dodatnie, to moglibyśmy tak dodatkowo dopisać sobie tu kreski wartości bezwzględnej. Wtedy mamy w liczniku jedną wartość bezwzględną z takiego wyrażenia, a w mianowniku mamy Taką samą wartość bezwzględną tylko do potęgi czwartej, więc możemy skrócić tą potęgę czwartą, napisać tu 3, z tą wartością bezwzględną napisać 1, no i wtedy otrzymalibyśmy równoważną granicę przy x dążącym do minus 5, z wyrażenia już 1, podzielić ta liczba minus 10, którą tu mieliśmy, no napiszę jeszcze na razie tak z x, x minus 5 razy, no a tu będziemy mieli to nasze wyrażenie, x plus 5 już do potęgi trzeciej. No i co my tu mamy? Licznik jest dodatni, w mianowniku mamy liczbę ujemną, minus 10 w granicy. I jak będziemy zbliżali się do minus 5, to to będzie dążyło do minus 10. To będzie dążyło do zera, ale dodatniego do potęgi trzeciej, tym bardziej dodatnie 0. Czyli to wyrażenie będzie nam dążyło do zera, ale z plusem. Po wymnożeniu liczby ujemnej i dodatniej otrzymamy liczbę ujemną, czyli generalnie będziemy mieli tu wyrażenie postaci 1 dzielone na 0 z minusem, ujemne 0, no i wiemy, że takie wyrażenie jest równe minus nieskończoność. W zasadzie zamiast pisać tego minusa tutaj przed zerem, to równie dobrze mogłem pisać na przykład z tej strony, żeby zaznaczyć, że do tego zera zbiegamy z lewej strony ujemnej. Tak samo tu mógłbym pisać 0 z plusem tu w indeksie, żeby pokazać, że to wyrażenie zbiega do zera z plusem. Popatrzmy teraz jeszcze na taki przykład z danym wykresem. Może być na maturze coś takiego, że będziemy musieli określić granicę funkcji w jakimś punkcie nieciągłości. W takiej sytuacji granica oczywiście w takim punkcie, w tym przypadku x równe 5 drugim nie istnieje, ponieważ z lewej strony, jakbyśmy napisali x dąży do 5 drugich z lewej strony, czyli z minusem, to ta granica jest równa 6. Natomiast jeżeli byśmy napisali granicę przy x dążącym do 5 drugich z prawej strony, czyli z tej, no to granica będzie równa 1. Czyli granica z naszej funkcji fodx przy x zbiegającym do 5 drugich z prawej strony jest równa 1. Tutaj tak samo, zapomniałem dopisać, oczywiście, granica z naszej funkcji fodx przy x zbiegającym do 5 drugich z lewej strony jest równa 6. Granice z obu stron przy x zbiegającym do 5 drugich, czyli lewostronna i prawostronna, są różne, czyli granica w tym punkcie nie istnieje. Oczywiście istnieje wartość funkcji w tym punkcie. Moglibyśmy napisać, że wartość funkcji f od argumentu 5 drugich jest równa 6. Czyli w sytuacji, gdy funkcja jest nieciągła, no to to, że przyjmuje wartość w jakimś punkcie, nie jest równoważne z tym, że istnieje granica funkcji w tym punkcie. Muszą jeszcze granice lewostronna i prawostronna być takie same. No, to na sam koniec zróbmy jeszcze zadanie z badaniem ciągłości funkcji. Mamy właśnie daną funkcję takim rozbudowanym wzorem. Jest dana takim wzorem w sytuacji, gdy x jest różny od 1 oraz od 2 oraz przyjmuje wartość 1 dla x równego 1 oraz 3 dla x równego 2. I musimy zbadać ciągłość tej funkcji dla argumentów właśnie 1 oraz 2 i narysować wykres tej funkcji. No, skoro. Tym wzorem funkcja jest określona wszędzie poza x równym 1 oraz xm równym 2, to możemy przypuszczać, że te dwa x -y zerują nam mianownik tej funkcji, czyli w postaci iloczynowej będziemy mieli x minus 1 razy x minus 2. To rzeczywiście zgadza się, to jest postać iloczynowa tej funkcji kwadratowej, czyli możemy napisać, że dla x różnego od 1 i x różnego od 2. Mamy f od x, to się równa, no i zapisujemy ten wzór. Licznik x razy x minus 1, x minus 2 podzielić na, a w mianowniku od razu zapiszemy sobie to wyrażenie w postaci iloczynowej x minus 1 razy x minus 2. Widzimy, że możemy teraz śmiało. Skrócić te nawiasy, ponieważ mamy założenie co do dziedziny x różne od 1 i x różne od 2, czyli mianownik nam się nie wyzeruje, możemy śmiało poskracać te nawiasy, no i zostaje nam wzór funkcji f od x równy x. No skoro mamy taki prosty wzór naszej funkcji f od x, to możemy od razu spróbować naszkicować jej wykres. Zaznaczmy sobie od razu w układzie współrzędnych. Wartości, jaką, jakie przyjmuje ta funkcja dla x równego 1 oraz x równego 2, tam gdzie jest nieciągła, te punkty, które nam wypadły z dziedziny dla tego naszego podstawowego wzoru, wiemy, że dla jedynki przyjmuje wartość 1, czyli ten punkt należy do wykresu naszej funkcji, i dla dwójki przyjmuje wartość 3, czyli ten punkt będzie należał do wykresu naszej funkcji, a wszędzie poza tym mamy Wykres funkcji f od x równa się x, czyli prosta funkcja liniowa nachylona pod kątem 45 stopni do osi x'ów. W dwójce powinna przyjąć wartość 2, no ale tu nie przyjmuje żadnej wartości, bo jest nieciągła. Ten punkt wypada z dziedziny. Podobnie jak x równy 1 wypada z dziedziny, no ale z tego założenia, że funkcja przyjmuje wartość 1 dla x równego 1 mamy ten punkt dla dwójki niestety przyjmuje wartość 3 czyli tu pojawia się nieciągłość no i leci dalej widzimy, że granice lewostronne jak i prawostronne w dwójce są takie same granica moglibyśmy napisać przy x dążącym do 2 z funkcji f od x jest równa 2 natomiast wartość funkcji f dla argumentu x równego 2 jest równa 3. No ta analiza z granicą tu w zasadzie nam jest niepotrzebna, ponieważ z samego wykresu widzimy już, że funkcja jest nieciągła w dwójce, czyli odpowiedź do naszego zadania, żeby stwierdzić, czy funkcja f od x jest ciągła w jedynce i dwójce, byłaby taka, że dla x równego 1 funkcja jest ciągła, natomiast dla x równego 2 funkcja jest nieciągła. Ten przykład ponadto ładnie nam pokazuje taką sytuację, że granica funkcji w jakimś punkcie może istnieć i granicą tutaj przy x zbiegającym do dwóch, zarówno z lewej, jak i z prawej strony jest wartość 2, natomiast sama funkcja w danym punkcie przyjmuje inną wartość 3. Czyli jeżeli funkcja jest nieciągła w jakimś punkcie, no to musimy uważać na te granice. To, że przyjmuje funkcja jakąś wartość w danym punkcie, to to nie jest jednoznaczne z tym, że granica jest taka sama. Może okazać się, że jest inna. Także na to uważajcie. No i mam nadzieję, że w ten sposób omówiliśmy sobie wszystkie przypadki, jakie mogą zajść z liczenia granic, zarówno w plus minus nieskończoności, to co już dokładnie sobie omówiliśmy podczas granic ciągów, jak i teraz te granice w punkcie jednostronne, lewostronne, prawostronne. To nie są bardzo skomplikowane sytuacje, aczkolwiek musicie uważać na takie wyjątkowe, które czasami mogą trochę zmylić, że wartość zadanego argumentu jest inna niż granica. Dla danego argumentu. Także uważajcie na takie szczególne przypadki, no i w szczególności pamiętajcie o tym to jest najczęstsza sytuacja, jaka pojawia się na maturze, że jeżeli macie sytuację o, taką jak tu w przykładzie piątym występuje dzielenie 0 przez 0 to na pewno da się coś skrócić w takiej granicy. To znaczy, że zarówno w liczniku, jak i w mianowniku w rozkładzie na iloczyn czynników występuje wyrażenie, które się zeruje przy dla x równego tyle tej liczbie do jakiej zbiega w granicy. No i wtedy możemy skrócić te nawiasy. Bardzo przydatna sztuczka Pozwala łatwo liczyć takie granice, które na początku nie wiemy, jakie w ogóle są. Także o tym pamiętajcie. To jest najczęściej spotykane zadanie w przypadku granic w punkcie. No a jeżeli chodzi o granice w plus minus nieskończoności, no to to, co sobie omawialiśmy w przypadku ciągów w 23. części kursu, też jest ważne i przydatne, zarówno dla ciągów, jak i dla funkcji, żeby pamiętać o tych trzech sytuacjach, gdy x czy też N mają ten sam wykładnik, albo w liczniku jest wyższy, albo w mianowniku jest niższy. Mogą zajść trzy takie sytuacje, także wszystkie trzy musimy umieć rozwiązywać. Dziękuję Wam bardzo już za uwagę w tym odcinku. Życzę powodzenia w nauce i pozdrawiam serdecznie.